Czy my tam jedziemy na prawo?
Chyba jedziemy w te chmury.
Co ty gadasz? Dobrze, że one szybko płyną. Ale dzisiaj jakiś deszczów chyba nie zapowiadali, nie? Słyszysz?
To jakby grzmiało?
No, <laughs> ja nie chcę takiej burzy jak wczoraj.
<laughs> O nie. To jest Passo Gardena i uważam, że to jest najładniejszy w ogóle tutaj ten. Przy tak blisko ściany w ogóle to nie ma drugiego. Że idziesz tak po ścianie. Na tym, rewela.
Ale chłodno się zrobiło, co?
Na wieczór jeszcze jedno paso. Passo Gardena, zobaczcie jak ładnie. Teraz jeszcze słoneczko jakie podświetliło, to w ogóle wygląda kozacko, nie? Eee, zrobiło się trochę chłodniej, ale wcale nam się nigdzie nie śpieszy. <clears throat> I nareszcie możemy spokojnie sobie porobić selfiaczki, pooglądać, pomyśleć.
No.
Patryk nawet wypatrzył tam jakąś skałę, która ma spaść.
Dobrze, że mam sto giga pamięci w telefonie.
Nie wiem gdzie ta skała, ale śnieg zobaczył i w ogóle.
Tam, o. Widzisz?
Nie.
Tam, o. Weź po... Jak się zaczyna droga i duża skała na tym.
Po tej dziurze?
W połowie wysokości skały, taka wielka, wielka. Na samym tym wisi.
Pokażę mi na filmiku, bo ja tego to nie widzę. <laughs> Ale to dlatego, że ja w ogóle słabo widzę. Stary już jestem, no co poradzę.
<laughs> Ale jest pięknie.
Dobra, jedziemy dalej, bo z tamtej strony następne fajne górki czekają.
Jesteśmy w Corvarze i kurczę, znowu nam deszcz zaczął padać. O, teraz grad. O, zobaczcie, normalnie pada grad biały. Ale chyba wolę grad, bo chociaż nie będę mokry. Zastanawiam się, czy o, po prostu się tu gdzieś nie zatrzymać na żarcie. Mamy tam jechać w lewo. Chociaż chyba to może nie padać. Zobaczymy. Na razie, na razie wkurzające. E, pogoda taka w kratkę i wkurzająca, no. Corvara, o, macie. Wspaniale położona, fajna miejscówka. A widzę, jakieś zawody szykują, bo jest ten. Kurna, aż boli tym dostać. Jakieś zawody są, będą, bo patrzcie, jest e, bramy postawiane i poszykowane jakieś takie różne dziwne miejsca, e, albo też drogi są opisane, że będą zamknięte e, trzeciego lipca. Muszę sprawdzić, co to za, co to za impreza tu będzie, jakaś rowerowa pewnie, dlatego kolarzy jest tutaj tak dużo.
Choroba, jeszcze taki mamy piękny odcinek drogi i w ogóle, a tymczasem no pada grad. Tutaj widać, że dopiero zaczęło, albo tak ledwo zaczepiło, może nam się uda po prostu to prawie ominąć. Wiecie, kurna, ofiary losu. Oby burzy nie było takiej, jaką, kurde, mieliśmy tutaj, jak przyjeżdżaliśmy, bo to będzie słabo. Kuźwa, ale się rozpadało. Co, walimy tam? Walimy tam, czy jedziemy na pizzę? Walimy tam, czy jedziemy na pizzę? Zobaczcie, jaka romantyczna kolacja. Z przymusu.
Muzyczka.
<laughs> Muzyczka gra. Normalnie. Ale tak, Patryś przed chwilą mu powiedział, że ma mokre majtki. No jak go zabrałem w taką restaurację, to majtki już mokre.
Nie wiem, czy do tych widoczków, czy to wiesz.
<laughs> Ale co chciałem, to chciałem, musicie zobaczyć o to, nie? Po prostu gacie mamy mokre, bo jesteśmy cali mokrzy.
Patrzcie, trochę mi gacie zmokły.
<laughs> Yy, pada deszcz. Zjechaliśmy, przeczekamy sobie, a przy okazji zjemy kolację, a i tak trzeba było ją zjeść. To nie zmarnujemy czasu na to, żeby po prostu później to zrobić. A tak zjemy teraz, a do domu mamy czterdzieści kilometrów, a w ogóle mieliśmy sto dwadzieścia, sto kilometrów jak jechaliśmy w Dolomity, nie? A było to o godzinie siedemnastej, a jest która? dwudziesta?
Za dużo foteczek chyba po drodze.
<laughs> Dużo foteczek, dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Ja to pizzę jakoś bym chciał. Tu.
Tuńczyk jest tutaj, to no e coś tam.
Tu ono nie, nie interesuje, tu ono. <laughs>
Obojętnie byle z mięsem. Tam się ryba.
A co jeszcze jest? Może coś weźmiemy lokalnego, jakiś lokalny przysmak ten.
Nie, to lokalny przysmak.
Czekaj, patrz.
Naj, najedzmy się pizzą, a nie będziemy świrować z lokalnymi przysmakami.
Człowiek. Klasa. Pada jeszcze? Pada, co?
O, gdzieś w okolicach. Dobra, i teraz pokaż mi deszczyk.
Nareszcie mamy jedzenie. Normalne, pierwsze gotowane tutaj na miejscu. Nie, a nie kie.
Szef kuchni zaprasza.
<laughs> Spoko pizza nawet.
No.
To jeszcze wam pokażę, gdzie się zatrzymaliśmy na jedzonko. Tu stoją nasze motorki. Pogoda, kurczę, jeszcze słaba, jeszcze troszeczkę kropi, a już tak jest super. W takim miejscu zatrzymaliśmy się na jedzonko. Bardzo dobre w ogóle. Wzięliśmy pizzę. Fajne miejsce.
Chodzi, nagrywa.
Teraz kamerka. Aha. Do bazy jeszcze kawałek, ale yy, nam się ile zostało? Do bazy mamy czterdzieści jeden kilometrów, czyli no pokazuje takie czterdzieści minut jazdy co najmniej. A pewnie będziemy jechać dłużej, bo jest mokro, asfalt jest mokry i yy, będzie się trzeba oszczędzać, żeby się gdzieś nie wyłożyć jeszcze na dodatek. Zrobiło się zimno, mamy mokre ciuchy, o proszę bardzo, mokre spodnie, mokre buty. Dzisiaj będzie w domu akcja browar z suszarką w ręku. <laughs> Ale jest pięknie, tak czy inaczej, nawet jeśli zmokłem, nawet jeśli brzydka była pogoda, to jest pięknie. A rzeka? A rzeka nabrała wody. No dobra, pakujemy się i robimy lotkę stąd. Fajne miejsce w ogóle, naprawdę. Badia Pub. Jak będę tutaj jeszcze, to na pewno tutaj jeszcze wrócę. Rewelacja. A bo tu ścieżka jakaś idzie, widzę. No, droga yy, rowerowa. Ale zobaczcie, jaka ładna w ogóle, nie? Rewelacja. W ogóle tu jest przepięknie wszystko przygotowane. Tam jeszcze ile jest różnych rzeczy. Super sprawa. A te Badia Pub w ogóle to musi być znane miejsce i w ogóle lubiane, bo dużo ludzi tu przychodzi i widać po wystroju i wyposażeniu i tym wszystkim, że dzieje się tutaj dużo w sezonie. Rewela. Dobra, ładujemy się i bomba, bo już Patryk się nie może doczekać.
Dobra, jedziemy, bo słońce zajdzie.
Kasku nie zapiąłeś. <laughs>
Taka piękna pogoda.
O, rękawiczki to gnu, gnój.
Kurwa, jak...
<laughs> Wow. Ty, u mnie paliwa ubyło, u ciebie też?
Co?
U ciebie też paliwa ubyło też?
O cię chuj.
No to tu!
Ja pierdolę, samą myśl, na to usiąść, to mi się wie.
Dawaj, siadaj!
I co?
Nie, zajebiście jest. <laughs> Nie ma to...
Ty tutaj nie jesteś jakoś tak mokry.
Nie ma to jak w siodle.
Recording.
Wow! Ruszyliśmy po, po jedzonku i po przeczekaniu deszczu, chociaż tam z przodu widzę, że kurde dalej są chmury, mam nadzieję, że już padać nie będzie. A jak będzie, to będzie słabo. No mamy niedaleko do bazy, bo czterdzieści kilometrów to nie jest jakiś bardzo duży odcinek, ale <clears throat> w Dolomitach, w Alpach, po tych winklach, jeszcze po mokrym, może to trochę zejść czasu na to, żeby tam dojechać na bazę. No i co, siadamy oczywiście mokre już dżinsy, góra w zasadzie sucha, ale dżinsy mokre i zimno w dupę, no. <laughs> Aż żal było siadać. Siedzenie mokre, wszystko mokre. Boże, jeszcze ile winkli do chaty. <laughs> A jest mokro, więc już teraz nie będziemy kozaczyć. Teraz samochodami będą kozaczyć, a my będziemy po prostu jechać, nie? A jesteśmy na tysiąc trzysta metrów nad poziomem morza, więc no nie, wcale nie tak nisko, nie? Dlatego też tutaj jest troszeczkę yy, chłodniej, o trzynaście stopni. Nie za ciepło. <laughs> Biorąc pod uwagę fakt, że jestem w samych jeansach mokrych, mam mokre jak gnój rękawiczki, które są przewiewne jak kurde dupa, ale mam drugie rękawiczki w torebce z tyłu. O, można by zmienić. Suche. Chyba, jak torebka nie przemokła. No i mokre e, trampki. A Patryś ma mokrą kurtkę, ale za to ma membranę i też ma sucho. Na górze, bo w spodniach ma mokro. <laughs> No nic. Fajna przygoda i tak, tak czy inaczej. A ja nie nastawialiśmy się dzisiaj na taką jazdę deszczową i taką deszczową pogodę. Po prostu no, stało się, trzeba się z tym zmierzyć. Tak bym powiedział. Ale niespecjalnie mi to też przeszkadza. E, tak naprawdę ja mógłbym sobie założyć, miałem spodnie przeciwdeszczowe, które mogłem założyć, ale mi się nie chciało. E, I dlatego też, o, dziura w górze. <laughs> A, to tutaj tak pewnie rzeka płynie, co płynie przez ten, ale rewelacja to wygląda. No dobra. O, zimny tunel. What to?
<laughs> Nie strzela. <laughs> Nie no, szybko tu przelecimy. Myślę, że nie będzie tak źle. Ważne, żeby już nie padało dzisiaj. Gorzej, że mi się telefon zawiesił, w zasadzie rozładował i straciłem trasę, a raczej ciągłość trasy naszej dzisiejszej na MyRide'zie. A chciałem wrzucić jakieś statystyki i nawet samemu je znać. Trasa, którą mieliśmy, to było trzysta kilometrów, ale zobaczymy na koniec, co powie nawigacja, bo nawigacja cały czas zipa i działa dobrze. No dziwne, żeby nie działała. No nawigacja tą, tą, powiem wam, ten tą, tą pięćset pięćdziesiąt jest naprawdę bardzo zacna, bardzo dobra i jak na razie najlepsza, jaką miałem. O tak. Do jazdy szosowej oczywiście, nie? Ale na motocyklu sprawdza się rewelacyjnie. Samochodem w zasadzie też na niej jeździłem i, i też działa bardzo dobrze. No dobra, my sobie przez te pochmurne i deszczowe, może nie deszczowe, ale pochmurne i mokre góry przelecimy do bazy. Jeszcze coś wam nagram na sam koniec, jakieś podsumowanie trasy. Ale fajna ścieżka przed nami. A teraz to enjoy the view. <laughs> Chociaż tak naprawdę jedziemy już trochę tak na siłę, nie? O, właśnie. Jedziemy trochę na siłę. Ja też mam już dość i jeszcze jak jest mokro teraz, to po prostu czuję się sparaliżowany, nie? Kurde, tym busem jeszcze nam się tu wchrzanił. A boję się go wyprzedzać. O, patrzcie, jaki widoczek jeszcze. Jak tam coś widać na kamerce, bo od tego nam sypie wodą. Wspaniale. Kurde, jeszcze taka droga nas czeka i mgła tu wisi. A raczej chmury. Ciekawe, czy jeszcze nam nie przyjdzie zmoknąć dodatkowo. Mam nadzieję, że już nie. Tylko osiemnaście kilometrów do zakrętu i trzydzieści, trzydzieści cztery do bazy. Ciekawe, jakie jest spalanie w motocyklu. Padła mi kamera już Max, GoPro Max, nie wiem, czy się karta skończyła, czy co, ale padło mi tam. Normalnie to bym z niej coś ponagrywał, a tak to już nie ma czym nagrywać. O, nie wiem, co tam się stało, bo padła bateria. Końcówka była, końcówka, ale patrzcie, jaka dróżka, ale by tu ładował, jakby było ładnie jeszcze. No, taki był plan generalnie, no. Ja tędy nie jechałem, tą drogą nie jechałem, to taka główna droga, ale nie jechałem nią jeszcze. Jak byłem tu sam, to nie jechałem tędy.
Trochę się denerwuję, bo motocykl jest brudny. O, nie lubię, jak motocykl jest brudny i w piachu. I nie lubię, jak łańcuch jest nienasmarowany. A teraz ma tego smaru już resztkę. Patrzyłem. To trzeba byłoby posmarować. Mamy smar w bazie, więc jutro czeka nas od rana smarowanko. Jutro ma być też pogoda, ale fajna. Fajny widoczek. Kurde, jaka urokliwa droga. Ja pierdziu, patrzcie na to. No po prostu mega kozacka, no. Wow. Zmyło trochę drzew. Wow. A to sucho się robi. Patrzcie, sucho prawie na asfalcie. Może tu wcale nie padało, albo padało trochę tylko. Tyle co nic. O, jak dobrze, że są grzane manetki.
Recording.
Wszyscy y, górscy motocykliści, już teraz turyści, którzy tu byli, wszyscy siedzą w hotelach i piją browary. Pewnie, albo drineczki, drinkują sobie w ciepłym, w ciepłym hoteliku, a my tutaj jeszcze lewy, prawy, lewy, prawa i tych lewy, prawy to się nie kończą, no. Kurde, dziesięć kilometrów jeszcze i odbijamy gdzieś z tej drogi, no to pewnie się skończy, skończą te winkle. Jest to urokliwa droga, naprawdę, rewelacyjna, ale ten, ale my już mamy dość. <laughs> Ja mam dość, nie wiem jak Patryś, ale Patryś pewnie też, bo jednak mokry i zimny to nic dobrego. O, byłem tu. Jechałem kiedyś tą drogą, ale tylko tutaj, o, ja tu z góry z tej, z tej, z tej zjeżdżałem. Mam nadzieję, że nią nie jedziemy, bo tam jest, kurczę, trasa <laughs> przez przełęcz Santa Maddalena. Nie, jedziemy prosto. No to dobrze. To dobrze, to w porządku. To za chwilę dojeżdżamy do głównej drogi i już będzie całkiem spoko dojazd do bazy. dwadzieścia sześć kilometrów. Zimno się zrobiło. Gdzie to skrzyżowanie jakoś? A, tu jest, dobra. Ja tu odbijałem w prawo, a prosto nigdy nie byłem. A my jedziemy teraz prosto. Dalej ładnie. <laughs> Ale paliwo opierdzielił. Jesteśmy. Jesteśmy przy naszym hoteliku. O, to tu. <laughs> Patryś jeszcze mu tutuje.
Nagrywasz?
No!
<laughs> Nagrywasz?
Tak, ale nie strzelaj, bo będziemy ludzi straszyć. Takie małe U T W na koniec, no. <laughs> Dobra, gaś go. Ile kilometrów wyszło? Ty, a ja...
trzysta dwanaście kilometrów.
Ostatnia kostka wachy mi została. U ciebie też?
Czy co?
Ostatnia kostka wachy mi została, ty masz dwie.
Mi dwie. Aj, kto ostatni kurwa jechał? <laughs>
<laughs> No, ty, to ile kilometrów wyszło? A nie, dwie, faktyko.
trzysta dwanaście, bo ja mam ustawione.
Wyszło kilometrów. Spaliliśmy czterdzieści osiem litrów paliwa dzisiaj.
No i chuj o to chodzi. I bardzo dobrze. <laughs>
osiem godzin jazdy. trzysta czternaście kilometrów według licznika.
Kurde, jakbym jeszcze wiedział, gdzie ja mam ten telefon.
A co? Tam masz?
Nie, chciałem zdjęcie zrobić.
<laughs> No dobra, tak, słuchajcie, my...
Bo teraz ładnie jest dziesiąta jeden, trzy, trzy, jeden, dwa, dwa. Chciałem zrobić.
A temperatura piętnaście stopni, zimno się. Ty, i spalanie, zobacz. Tak żeśmy ładowali w zasadzie, nie było kurde głupiej jazdy, nie?
No. Teraz?
No ja, nie, w ogóle na trasie.
No.
I patrz, cztery jeden spalanie. cztery jeden średnia, nie?
Ty?
No ile masz?
No skąd ja mam wiedzieć?
No cztery jeden mam średnią, no. Weź, masz też, możesz sprawdzić.
Czekaj, szukam telefonu.
Kurna. I piętnaście stopni, no dobra, mniejsza z tym. W każdym razie kończymy dzionek. Zaraz zobaczymy, co wyszło z nawigacji. Yy, I co? I my lecimy, idę po klucze od garażu, idę wstawić sprzęty do garażu.
Tak, nie zdążyłem, no.
I dzisiaj to już jest dość. Ja mam dość. I moje spodnie mają dość. I Patryś też ma dość.
Nie, Patryś nie ma dość.
Patryś, to idź pojeździć jeszcze. <laughs> Ja mam dość, idę na browara. Idziemy po browary, zaraz sobie tu siądziemy, będziemy siedzieć. No. Także do zobaczenia jutro. A jutro będzie też fajnie. <laughs>
O.